Siema wszystkim, to ja, wasz ulubiony C J i dzisiaj witam was w kolejnym nietypowym odcinku. A dlaczego nietypowym? No pewnie już zgadliście po tytule tego odcinka. Dzisiaj robimy buleta. Robiłem go na streamie, ale no po prostu nie przepuściłbym sobie tej okazji, żeby zrobić z tego odcinek. No sytuacja idealna, no sami powiecie. Jeśli oglądacie mnie od dłuższego czasu, to na pewno wiecie, że miałem tego buleta od naprawdę, naprawdę dawna. No praktycznie od początku nagrywania na For Life'ie. To było chyba takie pierwsze bardziej sportowe auto, jakie zrobiłem w ogóle i, i nagrałem. Ten odcinek chyba do dzisiaj ma tam z dwadzieścia tysięcy wyświetleń ponad, także naprawdę kozak. Na, na pewno większość osób go kojarzy z tego kanału. I właśnie w tym jest problem. W tym, że on ma już ponad rok i zupełnie nic nie było przy nim robione. Dlatego postanowiłem, że w końcu wezmę się za siebie, wezmę się za tego buleta i zrobię coś z nim. I oczywiście pierwszym miejscem, do jakiego postanowiłem się udać, to ten warsztat poglądowy, aby w ogóle sprawdzić, co by pasowało, co by nie pasowało, jakiś taki, wiecie, taki pogląd na to wszystko ogarnąć. O, i oczywiście zostaw łapkę w górę, to naprawdę mi pomoże z zasięgami i jakiś fajny komentarz, na pewno ci na niego odpiszę i zapraszam do oglądania. Jetpack, już to widzę. Ty, ale na PyLife'ie ludzie normalnie dostawali jetpacki na tydzień, na miesiąc, coś takiego, to było spoko, nie? I to, to wiesz, nie musi być permanentny, ale ja bym chętnie jetpackiem polatał, na pewno by to ułatwiło kilka rzeczy. Zajebiste to auto, bo w jeden osiem i unikatowy bug. Tak se wmawiaj, byku, wszyscy wiemy, jak to wygląda. <laughs> Virgo, kurwa, dostali. <laughs> O, poczekajcie, zapomniałem. Prawie mi się od, odłączył mój chytry zmysł y, tego youtubera. Poczekajcie, poczekajcie. O, mamy to, zerujemy to. Zobaczymy, zobaczymy jak dzisiaj pójdzie. Ostatnio na streamie pięćdziesiąt pięć tysięcy donate'ów weszło, nie? Masakra. Czekajcie, za chwilę zdejmę ten kaptur, mi się ciepło robi, ale mam nadzieję, że mi się chociaż szybciej trochę włosy wysuszą. O, a propos, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Mamy tutaj to Virgo, nie? W sensie ono jest tam jakieś specjalne, jest jakiś tam e, wariant tego Virgo, nie? Ma tu jakieś choinki, ma co on tu ma? Lody, ekipy? Taki duży napis for life, nie? Wydaje mi się, że tak trochę na odwal się. No ale no, no rozumiem, no. No, generalnie tak. Plan jest taki, żeby ogarnąć sobie buleta, bo nie wiem, czy wiecie, ale on wygląda w tym samym, tak w ten sam sposób generalnie, już od długo, długo, długo. Myślałem, żeby kogoś przerobić. Jakby ostatnio dodali ten cały warsztat, ten tuningowy taki, niby to jest no taki po, po poglądowy, bardziej to możemy po, podglądnąć sobie, nie? Więc plan jest taki, żeby właśnie tam sobie polecieć. E, może nawet tym buletem, jeśli go mam. Nie mam. To jest, to jest, to jest problem. <laughs> Czemu zawsze gdzieś znika parking policyjny? Ja pierdzielę. Zawsze, zawsze. A ludzie <laughs> mówią, że to fake i zwykle jak kłamie.
Patryk Q ugotował jeden złoty.
A...
Krótka piłka, usuwasz tryb, bo nie mam tyle kasy, by w donatę pisać.
<laughs> Nie ma, ja już dostałem chyba z trzy subskrypcje za to.
Za tego donata masz mnie kiedyś przewieźć na cztery lagu. Pamiętaj J D.
Dobra.
Strałeś dzisiaj?
Dzisiaj jeszcze nie, ale dobrze, że mi o tym przypomniałeś. Koszt przejazdu pięć złotych.
No i masz bana. <laughs> To zawsze działa. Przecież ja nawet nie jestem jakimś moderatorem albo coś takiego. Zawsze, zawsze warto napisać no i masz bana. Chłop co robi, jaskułę. O, ty, czekaj chwilę, wypłatę dostałem. Ej, dostałem wypłatę z pracy. Dzisiaj? To nie miało być w czwartek? Ale czekaj, ja, ty, wypłatę dostałem. <laughs> Poczekajcie, widzowie, ja muszę zobaczyć. O! Ej, to lepiej niż się spodziewałem. <laughs> Sorry, nieprofesjonalnie, ale ile hajsu? Wystarczająco, żeby auto naprawić, także się cieszę, no. Wystarcza do burdelu? No pewnie, dobra, koniec tych burdeli. Idziemy do buleta, a nie burdeli, dobra. Plan jest taki, żeby go odnowić, bo ja mam go już tak bardzo długo, że no pora w końcu coś z nim zrobić, nie? E, no i on nie ma dużo tuningu i tu jedyne co możemy porobić to z kolorem i właśnie jakieś światełka, bo wy cały czas mówicie, po prostu cały czas mi mówicie: kuhash, dodaj te lampki do buleta. A mi się nie podobają za bardzo takie lampki w bulecie, tym, który mam teraz. Więc myślałem, żeby go zrobić tak bardziej właśnie pod taki tuning, taki wiecie, taki typowo w M T A, nie? W sensie nie jakiś żółty, sportowy, torowy samochód, tylko bardziej taki designerskie coś ze światełkami, może nawet jakiś licznik. I, ale drugi kolor będzie chyba czarny wtedy. Nie, coś mi tu nie bangla, coś mi tutaj nie... Chociaż może? Co myślicie? Albo jakiś taki, może nie czerwone lampki, bo wiem, że tutaj jest, jest kilka do wyboru, a jakby takie bardziej, nie wiem, pomarańczowe dać? Ktoś mówił o białym kolorze drugim, nie? Może to, może to coś da. Nie, biały nie pasi mi tutaj. Biały mi tu nie siedzi za bardzo. Lekki błękit, te lampki, co masz teraz na podglądzie? Lekki, ale co lekki błękit pojazdu? Co to znaczy lekki błękit? Eee, nie wiem, nie siedzi mi to. Ty, to już zaczyna jako... Ale te lampki nie pasują, nie? Ja, ja bym to do wyjebania są te lampki. Nie. A może? Ja nie wiem, jakie są. No nie wygląda źle. Jest taki, taki diamentowy, jakiś taki, wiesz, taki... Nie jest taki zły wcale. No nie wygląda źle, no. To mi się podoba nawet, no. Ten bullet wygląda dobrze. I te felgi też pasują. I te lampki też pasują. Wygląda tak na bogato. Wiecie co, to może nie być taki zły pomysł wcale. Taki remake totalny. Bu- Dobra, wiecie co, robimy to. Robimy to. Przycinamy szyb. Eee, nam z czterdzieści myślisz? Ja, ja nie wiem, czy bym nawet nie dał dwudziestu.
Podpisz mnie na desce rozdzielczej tego buleta.
Mogę ci się podpisać na cyckach, jak chcesz. Uwaga! To był żart. Tak naprawdę bym się nie podpisał nikomu na cyckach. To był żart, widzowie. Żeby nikt tego na poważnie nie brał. Wracamy do... <laughs> Wracamy do robienia samochodu. Tak oto narodził się pomysł zupełnego remake'u tego bulleta. Ładny niebieski kolor, niebieskie światełka. No, no, no spójrzcie na to, no to to piękne, piękne to jest. Więc pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, udałem się do komponentów, bo było to po prostu najbliżej. Tam mogłem sobie przyciemnić szyby. Dobra tam, na bogato, to jest bullet przecież. Robimy to. Uwaga, Zam- zamykam oczy, ja nie chcę na to patrzeć. Zrobiłem? Dobra! Patrz, kurwa, na to już lepiej wygląda.
No, tego mu brakowało, Imo, naprawdę. Tego mu brakowało. Aż mi się... Nawet nie wiem, czy ja chcę ten kolor zmieniać, bo jest dobry. Może tutaj zrobimy światełka do tego żółtego buleta. No bo fajny jest ten bullet. Ciężko mi powiedzieć. Ciężko mi powiedzieć, naprawdę. Ja muszę się nad tym zastanowić mocno, bo... Ale fele i tak zmieniamy. Ja mam zapisane, jedziemy do tuna jakiegoś i zmienimy te felgi. No faktycznie, może lepiej wyglądać na tych felgach. Ale z tym kolorem to ja nie wiem, naprawdę. Jak sami widzicie, no nie wiem, jakiś sentyment mnie złapał. No, no nie byłem w stanie oddać po prostu tego koloru. No ten kolor się tak ze mną trzyma, przypomina mi o tych starych czasach, bo uznałem, że no kolor, kolor nie leci do zmiany. No kolor na pewno nie leci do zmiany. Po prostu zbyt sentymentalnie do niego podchodzę. Ale to dało mi też takie wyzwanie, aby dobrać do tego koloru jakieś pewnie światełka, jakieś felgi, coś takiego. Pierwszą rzeczą, do jakiej postanowiłem pojechać, to właśnie do tunera, zamontować nowe felgi, zobaczyć, które by tak naprawdę pasowały do tego bulleta i które by, by mi się podobały przede wszystkim, bo jednak wiadomo, no to jest chyba w tym wszystkim najważniejsze. O co chodzi z wulkanizacją w ogóle? Stan ogumienia? Ty! Przecież ja tego nigdy nie, ja tego nigdy nie, nie wymieniałem. To jest ile ono ma procent zostało, czy ile ma procent zepsucia? Czekajcie. Przecież wzmacniana opona? Dobra. <laughs> Ona ma sto teraz! Ale ja na, ja na takich słabych oponach jeździłem? Nie, no to robimy. Ty, a teraz lepiej będzie jeździł, czy o co chodzi? Że co, że lepiej się trzyma podłoża, czy co? Nie rozumiem, czekajcie, a wezmę tak... Taki wiecie. No, trochę tam, trochę tam szurnęło, tak. No nie wiem. Co to daje? Jak spadnie do zera, to ci pęka? A, nic nie da? Aha, siema! Eee, już ci mówię, co robimy, byczku. A myślę, że to będzie lepiej wyglądać. To mi się już nie podoba, te takie, te, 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 takie krechy, nie? I sobie to jeszcze pierdolniemy na inny kolor. Kurwa, ja myślałem, że to tak wygląda, już się przestraszyłem. Eee, o, ty, no, ty, no ej, ty! No to jest sztos totalny. Ja może białe zostawię w ogóle. Ej, no to kozak wygląda przecież. Klasa, nie? Powiedzesz jakiegoś epeta dla ośmiolatka, bo nie wiem co kupić. Zioło se pierdolnia, nie epetem się będziesz bawił, dorosły jesteś już przecież. O kurwa, dziesięć tysięcy od bombla! Bąbel! No te białe felgi, może szare zrobić, ale sztos! Ale to sztos wygląda teraz, no znacznie lepiej. Dobra, ja lecę teraz jakiś te montować. O! Co to za zebranie? Co za s- nie, nie będę mówił schronisko, bo to jeszcze bana dostanę. Felgi wybrane zrobiły na mnie naprawdę wielkie wrażenie. Bialutkie, na, no dały takiego kontrastu. Nie wiem, czy to dlatego, że po prostu inaczej zupełnie wyglądają od tych wcześniejszych, czy naprawdę są takie ładne. No na mnie wywarły duże wrażenie. Ale to spokojnie z tym, bo naprawdę to...
Też sami jakieś auto zróbcie, odcinki nagrajcie. Mało tego jest na YouTubie. Teraz regularnie chyba tylko Andy nagrywa. Ja widziałem Andy'ego odcinek, o jakiejś brawurze chyba robił, bo ludzie mi też podsyłali to. I to faktycznie, no chłop ogarnia temacik, jako jeden z nielicznych, który coś jeszcze tam robi na M T A, więc życzę jak najlepiej, nie? Co cię serio wywalili ze szkoły? Kolejny, no Budyń, Budyń, ze wszystkich osób, po tobie się tego najmniej spodziewałem, nie?
To jest clickbait i ty, Budyń, powinieneś o tym wiedzieć naj, najlepiej, co, z czym jest clickbait, nie, Budyń?
Co ty odjebałeś? Co ja odjebałem? Co ja odjebałem? Coś ja odjebałem? Co ja odjebałem? Bo ja nie wiem już. Ja nie wiem teraz. Co ja jajca pokazałem przypadkowo, czy co? O co wam chodzi? O co wam chodzi? Nie straszcie mnie tak. A, bo to jest tuning! <laughs> Dobra. <laughs> Źle wjechałem. Sorry. <laughs> O to wam chodziło? <laughs> A tam jakiś support stoi. Ty, a ja miałem takie, na chuj ona tu stoi w ogóle, ale nie było jej chyba, nie? <laughs> No dobra, no. I teraz ostatnia rzecz, jaka tak naprawdę nam pozostała, to lampki. I tu miałem duży dylemat, bo o ile na przykład w takim Slamwanie zrobiłem taki sam kolor samochodu i taki sam kolor lampek, no w tym samochodzie nie chciałem tak robić, chciałem jakiegoś kontrastu tutaj użyć, jakiegoś takiego, wiecie, takiej zabawy kolorami, co było dosyć trudne, ale w końcu zdecydowałem się na lazurowe lampki, co mi się mega spodobało, bo faktycznie zupełnie różnią się od tego żółtego koloru, kim jest Bullet, a i tak według mnie mega ślicznie pasują do tego samochodu. E, no i co? No i byłem pod naprawdę dużym wrażeniem. Dobra, lazurowy. I zamykam, albo nie będę zamykał oczu, dobra, lecimy z tym, nie? Mamy to, panowie. Podoba mi się to. Podoba mi się to. Brakowało mu tego, no brakowało temu Bulletowi trochę. Teraz mi się znacznie bardziej podoba. Jest taki kontrast, ja nie lubię, jak ludzie robią takie, wiecie, na jedno kopyto, nie? Robię, nie wiem, Bulleta w kolorze czerwonym, to dodam czerwone lampki i dodam, kuźwa, nie wiem, czerwony pasek, czerwone felgi. Jakbym mógł, to bym jeszcze czerwone neony dodał. Jak jest jakiś kontrast, według mnie to super wygląda. Teraz R G B zmieni ci good? No co ty, R G B nie będę zmieniał. Zajebiście wygląda według mnie.
I na tym właśnie zakończył się stream, ale oglądając sobie tak materiał z tego streama, no coś we mnie się działo, coś we mnie się działo, coś mi tam jeszcze nie pasowało, więc poza streamem postanowiłem, że pojadę do tej lakierni i, i spróbuję, chociaż zobaczę, jak będą wyglądać czarne felgi w tym samochodzie. I pierwszą rzeczą, jaką zrobiłem, to było przemalowanie wewnętrznej części felg i jak to zobaczyłem, powiedziałem, nie, nie, to zostaje, to zostaje. Naprawdę to był ten mały detal, którego mi tutaj brakowało. Białe ranty, czarny środek, no świetnie to wygląda według mnie. Naprawdę cieszę się, że postanowiłem w końcu coś z nim zrobić. Proszę bardzo, tak oto się on teraz prezentuje. No według mnie jest naprawdę, naprawdę super. No i cóż, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie łapkę w górę zostaw, żeby zwiększyć trochę te zasięgi i jakiś fajny komentarz. Na pewno ci na niego odpiszę. I co? I widzimy się w następnym odcinku. No! <laughs> Nie umiem tak robić jak Boxdel, no. Sorry. <laughs>